Cześć, siemanko, z tej strony witam Was gorąco, Kowalex. Dzisiaj, jak pewnie już widzicie po tytule, przyszedł czas na, moi drodzy, drugiego już na moim kanale multipaka. Ostatnio mi bardzo dobrze, w sensie bardzo dobre karty wpadły, więc zakupiłem sobie jeszcze jednego. Tym razem już w innym punkcie, więc mam nadzieję, że też będzie równie dobry, więc go sobie otworzymy. Oczywiście w takim multipaku znajduje się 6 saszetek i dwie limitki. Limitki to raczej będą na 100% moje powtórki. Wiem, że jedna to jest Hazard, drugiej nie wiem, ale zapewne będzie to Odegaard. Mamy dwóch pomocników. Zaczynamy właśnie od Hazarda. To już jest chyba moja powtórka powtórki w tym momencie. A także, no tak jak myślałem, Martin Odegaard, bo ta para razem raczej występuje zawsze. A tutaj mamy jeszcze karteczkę od multipaka, którego nie będziemy tutaj kłaść. Mamy również 6 saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest i 6 saszetek. Tak więc wszystko się nam zgadza. Ok, a tak jeszcze w ramach takiej zapowiedzi, że tak powiem, w sobotę na filmie będziemy otwierali to. W sumie nie wiem dlaczego, ale wszyscy to robią, dlaczego ja mam tego nie zrobić? Gumy Turbo. Hit lat 90. Tata mi opowiadał, jak to się je jadło w tamtych właśnie czasach. Ja tych oczywiście czasów nie pamiętam, bo nie mam prawa w sumie, <laughs> więc dobra. To ciekawsi wiedzą, w którym roku się urodziłem. Ci trochę mniej jeszcze nie, ale pewnie kiedyś się dowiedzą. Dobra, koniec, tak brzydko powiem, pitolenia. <clears throat> Zabieramy się za otwieranie pierwszej saszetki z multipaka. Kurde, będę miał dużo śmieci, a nie mam folii w koszu. To jest złe, definitywnie to jest złe. Takim moim marzeniem jest, żeby w tych 6 saszetkach trafił nam się Game Changer Götze, ale to raczej będzie mało prawdopodobne, bo z Rooneya się wymieniam, a Götzego będzie mi brakować w takim układzie. No i na pierwszy rzut, na pierwszy strzał mamy Pedro Rodrigueza na karcie One to Watch, jego nie mam. Wy tego pewnie nie wiecie, bo ja tam otwierałem kiedyś Brawo Sporta czy coś i tam mi wtedy wpadł, nie nagrałem go wtedy. Mamy także line-upik z Portugalią. Szczerze mówiąc, chyba go mam, bo jakoś dostałem go w przesyłce, ale nie jestem pewien. Dobra, dalej mamy Erkina, jego raczej nie mam. Rooney, Tataruszanu, no i mamy naszego rodaka Łukasza Piszczka. Tak więc pierwsza saszetka nie powaliła mnie za bardzo, bo kartę, która w niej była, już mam.
To rzeczywiście się na Game Changera nie nastawiam, ale właśnie wpadł. Jest to Robert Lewandowski, ja pierdzielę, znowu Game Changer, fajnie. Dalej mamy Austrię. Dalej mamy Hamalainena. Dalej mamy Sunicza, Holebasa i Diego Costę. Właśnie nam wpadł Game Changer, moi drodzy, nie wiem, czy zauważyliście. Jest to Robert Lewandowski, bardzo się z niego cieszę. Ja tę kartę mam, więc jest na wymianę. I za Gotzego. Ja pierdzielę, ręce mi opadły, nie? Właśnie wpadł mi kolejny Game Changer. Jeśli ktoś ma, to za Gotzego. Za Gotzego tego Game Changera Lewandowskiego. Już nawet nie komentuję, bo w sumie nawet trochę się spodziewałem, że to będzie Game Changer po prostu, bo to jest jakoś... Kto mnie ogląda od dłuższego czasu, to wie, że tutaj musiał być po prostu Game Changer. Dobra. Sąsiad mi puka jakimś młotem po ścianie, lepiej się pośpieszę, bo zaraz będzie wiertarką kręcił pewnie. Dobra, Gintner na karcie Rising Star. Jego nie mam. Czekajcie, ja pierdzielę, bo to przecież jest najbardziej poszukiwana przeze mnie karta w tej edycji. O Boże, ja się tak jarałem, jaką trafiłem. Dobra, line-up Belgii. Jego nie mam na pewno. Tutaj mamy Lichtsteinera, Forena, Joe Harta oraz Razvan Rat. Mi się kiedyś trafił dwa razy w saszetce. Półmetek za nami, oczywiście Game Changer już wpadł, bo nie mogłoby być inaczej w sumie. O cholera, Franca jest mocna, ale my ją tutaj podeszliśmy od tyłu, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. I wyciągamy sobie karty, które właśnie się pewnie zniszczą, bo jestem taki głupi, że nie umiem ich wyjmować z saszetki. I jest przepiękna karta, przepiękny strzał, fans favorite, Kuba Błaszczykowski. No na tej karcie mi bardzo naprawdę zależało, no ją trafiliśmy. Super, świetnie. Kuba jest genialnie. Tutaj mamy Hiszpanię i muszę coś sprawdzić. Wierzcie mi lub nie, ale nadal nie mam żadnego line-upa skompletowanego. Właśnie się poprawiam, bo właśnie ten line-up mi... Mam pierwszy pełny line-up, jest to Hiszpania. Tak to się prezentuje. Widzicie, dzięki tej karcie właśnie. I Hiszpanię mam kompletną w tym momencie już. Tak więc super, świetnie, wow, mega ekstra. Tutaj mam jeszcze Słowenię, której nie mam na pewno. I bazówki, Ibisevic, Oshie, były zawodnik Manchester United i Dragowicz. Dwie ostatnie saszetki. Naprawdę by było miło, gdyby jeszcze jakaś fajna karta wpadła.
Też jest mocna, kurde. Haha, szachmat, kurde, jestem suchy. I mamy Emil Spahic na karcie Defensive Rock, super, jego nie mam. Tak więc fajnie, bardzo fajnie, super ekstra. To tam wyrzucimy te limitki, bo to przecież tylko nam zaśmieca. Tutaj, a to są powtórki same. Super, super, super. Mamy line-upa z Italii, Italczycy, czyli Włosi, jak to mawia szalony. Tutaj widzimy Buffona, Bonucciego i to jest bodajże Candreva, ale nie jestem pewien. Hradeckiego na pewno nie mam, Hazard jest, Bonucciego nie mam i Witsel chyba raczej jest. Chociaż też nie jestem pewien. Moi drodzy, ostatnia saszetka. Gdyby to był Game Changer GC, to raczej mi się... <laughs> W sumie był Lewandowski, więc nie. Ale na pewno Lewandowskiego się chętnie wymienię. I tutaj mamy fajną karteczkę Steven Defour. Zawodnik bodajże... Nie no, nie będę kręcił, ale chyba Porto? Czy tam Stade de Liège, nie wiem już teraz. Się pogubiłem. Tej karteczki na pewno nie mam, więc jest ekstra, super. Dalej mam bazówkę Yann Sommer, Stojkowicz, Rakitic, nie kojarzę. Casillas jest na pewno i Fuchs na pewno jest. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten multipack. Powiem wam, że się nie zdziwiłem, że w tym zestawie znaleźliśmy kolejnego Game Changera. Był to tym razem znowu, tym razem Lewandowski. Szkoda, bo miałem nadzieję na Game Changera Kosztę. Na Kosztę, nie na Kosztę, tylko Kosztę mam, bo na Gotzego, bo Rooney raczej będzie u mnie już niedługo. A Gotzego nie będzie mi nadal brakować. No więc trafiliśmy sobie jeszcze dwa harbiki tutaj. Dwa, właściwie trzy line, bo jeden już schowałem do albumu, bo mi brakował. A limitki to oczywiście już są, no, jeśli ktoś chce się wymienić, ale nie podejrzewam, że ktoś tych... Podejrzewam, że wszyscy już te limitki mają. I dobra, kończę, bo mi się teraz rozpierdzieli tutaj. W sensie rozładuje kamera. To jest jeszcze genialna karta. Naprawdę. Kuba Błaszczykowski na karcie Fans Favorite. Bardzo go chciałem posiadać w swoich kolekcjonerskich sidłach, łapach. Nie wiem, co tam jeszcze powiedzieć. No i genialny game changer, genialny oczywiście. Moja reakcja była oczywiście udawana. Taka ironia, jeśli ktoś tam by nie zauważył wcześniej, gdy go trafiłem. Naprawdę świetna karteczka. Karta właściwie dla Polaków, dla nas chyba najbardziej wartościowa w całej kolekcji. Więc jeśli ktoś nie ma tego Game Changera, a ma a ma na wymianę Götze, to bardzo, bardzo prosiłbym o kontakt, na pewno się wymienię. Mogę nawet dać coś więcej, jeśli ktoś nawet nie ma na powtórce tego Götzego, więc bo naprawdę mi zależy na skompletowaniu Game Changerów w tej kolekcji. Trafił nam się też Rising Star. Tutaj tak już pewnie wyłączyliście film, bo tak pitole, pitole i nic z tego pitolenia nie wychodzi. No jeszcze Defensive Rock tam, Dynamo i tutaj One to Watch, One to Watch tutaj jeszcze jest. Dobra. To wszystko, jeśli Wam się oczywiście podobało. Łapka w górę obowiązkowo pod tym filmem, subskrypcja też obowiązkowo tego kanału, bo bardzo to mi daje dużo radości i takiej, wiecie, takiej... Wiecie, o co chodzi, dobra. Tak więc co, dzięki Wam za oglądanie tego multipacka i to będzie prawdopodobnie, już mówię, jeden z ostatnich unboxingów z tej edycji na moim kanale. Mam nadzieję, że się jeszcze jakieś pojawią, ale nie wiem, jak to będzie z tymi kartami u mnie, jeśli chodzi o dostępność po prostu ich, bo na razie w kioskach zaczyna brakować, a wiecie, hajs się nie zgadza, więc.